Jeśli wyjeżdżasz za granicę, to bezwzględnie potrzebujesz ubezpieczenia kosztów leczenia za granicą, O C w życiu prywatnym oraz ewentualnie bagażu, jeśli wylatujesz samolotem lub ewentualnie jeśli idziesz samochodem, to potrzebujesz asistansu na swój samochód, czyli w razie gdybyś miał awarię z samochodem, to abyś mógł samochód sobie przeholować na miejsce lub naprawić w czasie tej podróży. Najważniejsze z tych powyższych wymienionych rzeczy to koszty leczenia, bo pamiętaj, że koszty leczenia za granicą są horrendalnie drogie. Już jakakolwiek wizyta u lekarza to jest koszt kilkuset euro na starcie. Natomiast jeśli zdarzy Ci się coś poważniejszego, czyli wypadek, to tutaj koszty idą w tysiące lub dziesiątki tysięcy euro. Więc aby nie wpaść w poważne tarapaty finansowe lub nie wpędzić w te tarapaty swojej rodziny, która będzie musiała ściągnąć Cię na przykład jako osobę chorą z zagranicy, jeśli takiego ubezpieczenia nie będziesz posiadał, to idealnym rozwiązaniem jest właśnie posiadanie ubezpieczenia na właśnie taką okoliczność wyjazdu za granicę. Więc aby Twój pobyt za granicą, czy to turystyczny, czy wyjazd do pracy, miło przebiegł, abyś go dobrze wspominał, to pamiętaj o tych właśnie ubezpieczeniach, o których przed chwilą mówiłem. Napisz, jak to widzisz, może miałeś już jakieś przygody za granicą. Zaobserwuj, daj polubienie, przekaż dalej. Dzięki bardzo, cześć!